Cześć, tutaj Agata, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z reading vlogiem i będę tutaj czytała jedną książkę, będę się na niej skupiać. Mówię tutaj o Tkając świt. Ja już ją zaczęłam, jestem na 110 stronie i jak na razie bardzo mi się podoba. Znaczy, no wiecie, ja dopiero tak wdrażam się w tą historię i no za dużo Wam jeszcze nic nie mogę powiedzieć, ale właśnie na tej książce chciałabym się skupić i chciałabym ją przeczytać. I chciałabym też sobie trochę podczytywać książkę Jak zjednać sobie ludzi Robina Dreke. Nie wiem, jak się wymawia to nazwisko, ale tak się pisze. Jest to książka z serii Inwestuj w siebie. Ja, tak jak Wam mówiłam, chciałabym zacząć właśnie sobie czytać czasami takie poradniki, coś takiego. Ją również zaczęłam i jestem na 52 stronie, 50, no może 50. I mamy tutaj chyba 10 takich rad, z tego co pamiętam. 8, tak, 10 takich rad właśnie, jak rozmawiać z ludźmi, jak znaleźć z nimi wspólny język. Także no zobaczymy, czy coś z tego wyniosę, czy mi się to przyda w moim życiu, bo ja jestem osobą bardzo nieśmiałą i jak mam zacząć z kimś rozmowę, czy w ogóle mam spotkać kogoś, kogo nie znam i no musieć z nim przebywać, to od razu się stresuję i tak dalej, także zobaczymy, może to mi jakoś ułatwi moje życie towarzyskie i nie tylko. Także te dwie książki chciałabym sobie podczytywać. Mamy dzisiaj 11 kwietnia, także moja matura zbliża się już coraz większymi krokami i chciałabym też trochę się, no wiecie, przyłożyć do nauki, do powtórek, chociaż ja na lekcjach już mam powtórki z matematyki, zaczęliśmy już powtórki takie stricte do matury. Ja sobie też rozwiązuję różne matury z poprzednich lat, z matematyki głównie właśnie. Jutro mam też ostatnią kartkówkę z geografii, więc muszę się dzisiaj trochę pouczyć. No i co jeszcze mogę Wam ciekawego powiedzieć? Chyba nic, także to by było na tyle z takiego update'u i w ogóle z rozpoczęcia tego vloga. Ja teraz lecę porobić trochę zdjęć, bo jest bardzo ładna pogoda i bardzo ładne światło, także muszę to trochę wykorzystać. No i co, do zobaczenia później. Cześć, w poniedziałek. Ja przychodzę do Was z małym update'em, bo zostało mi do końca trochę mniej niż 100 stron. Nie myślałam, że aż tak się wciągnę. Wczoraj byłam na 110 stronie, a dzisiaj jestem już na 330, tak, coś takiego. No, niesamowicie się wciągnęłam. Teraz też miałam takie luźniejsze lekcje, więc sobie trochę czytałam. Teraz mam godzinkę przerwy prawie i mam jeszcze tylko angielski i później już koniec. Ale mam w planach dzisiaj rozwiązać sobie jedną maturę z matematyki, tym razem z rozszerzonej, bo do tej pory robiłam tylko podstawę, także zobaczymy, jak mi to pójdzie.
No ale chciałabym to oczywiście dzisiaj skończyć, no bo 100 stron to wiecie, no nie tak dużo. No ale zobaczymy, będę na bieżąco Wam mówiła. Jeśli chodzi o to, co będę potem czytała, to mam jeszcze jedną książkę od wydawnictwa otwartego i jest to książka Materiał na chłopaka. I ja już nie mogę się doczekać lektury tej książki, bo nie czytałam Red, White and Royal Blue jeszcze. A to jest coś podobnego, tak słyszałam przynajmniej. Także no zobaczymy, mam nadzieję, że mi się spodoba. I tak w ogóle będzie to pierwsza taka młodzieżówka chyba, bo to jest chyba młodzieżówka, tak mi się wydaje, z romansem między dwoma mężczyznami. Czytałam już takie z romansem między dwoma kobietami, ale takiej jeszcze nie czytałam, także zobaczymy, mam nadzieję, że mi się spodoba. No ale najpierw Tkając świt i muszę sobie też trochę przeczytać tej książki Inwestuj w siebie, jak zjednać sobie ludzi, ale to może przeczytam sobie dzisiaj z dwie takie rady, czy coś takiego. A teraz, co ja będę teraz robić? Chyba przeczytam sobie jeszcze kilka rozdziałów po prostu. Cześć, kilka dni się nie odzywałam, no ale miałam gorszy humor, także nie chciałam Was tutaj, no nie chciałam po prostu się zmuszać do tego, żeby nagrywać cokolwiek, ale w niedzielę, dzisiaj mamy środę, dzisiaj mamy 14 kwietnia, a ja w niedzielę skończyłam Tkając świt, ale z opinią przyjdę tak na sam koniec vloga, jak to ja już mam w zwyczaju po prostu. A z tego, co zaczęłam, no to tak jak mówiłam, zaczęłam sobie Materiał na chłopaka i ja chyba powiedziałam, że jest to młodzieżówka. Ja chyba powiedziałam, że jest to młodzieżówka i tu się myliłam, bo główny bohater ma 29 albo 28 lat, coś takiego, więc no to nie jest już młodzieżówka. Ale przeczytałam 100 stron, równo 100 stron i zapowiada się całkiem ok. Dzisiaj troszkę sobie poczytam, ale wychodzę do znajomych na chwilę, także też nie za dużo. A jeśli chodzi o jak zjednać sobie ludzi, to jestem na 75 stronie na technice numer 5, także chyba dwie sobie przeczytałam wczoraj albo przedwczoraj, już nie pamiętam. No, chciałabym to jeszcze skończyć jakoś, może w tym tygodniu mi się uda tak przysiąść i przemyśleć to wszystko sobie. I tutaj na samym końcu chyba są też takie ćwiczenia.
Tak, tutaj widzę, że są ćwiczenia, więc też je sobie przeczytam i może zastosuję, może mi się uda to gdzieś, ale mi się ten telefon obniża co chwila. No, nieważne, także to jest taki update czytelniczy na szybko. Ja teraz umalowałam się, dlatego też się <laughs> odzywam, ale oglądam sobie serial. Oglądam ten Szpital New Amsterdam, tak jak już Wam mówiłam. I będzie sobie ten serial lecieć, a ja muszę posprzątać na łóżku, bo mam kupę ciuchów i muszę je poskładać i poukładać w szafie. Jak widzieliście, zasadziłam też anginkę do doniczki, także już jedną szczepkę mam mniej. Teraz ukorzeniają mi się jeszcze raz, dwa, trzy, cztery rzeczy, pięć rzeczy, także jeszcze trochę, ale już większość z nich wypuszcza korzonki, także też niedługo będę sadzić jeszcze więcej, także nie mogę się doczekać, bo ja bardzo to lubię, lubię grzebać się w ziemi. No i tak, to na tyle teraz, do zobaczenia później. Cześć, znowu odzywam się po małej przerwie, dzisiaj mamy sobotę, ale miałam taką przerwę, ponieważ nie mogę się totalnie wciągnąć w tę książkę. Jestem już za połową, z tego co widzę, ale więcej, tak ostatnie 100 stron przeczytałam sobie wczoraj i jeszcze dzisiaj rano czytałam, bo jakoś odkładam ją i w ogóle nie ciągnie mnie, żeby czytać ją dalej, żeby po nią po prostu sięgnąć i dowiedzieć się, co jest dalej. Mam nadzieję, że teraz już będzie lepiej, bo troszkę bardziej już tak jakby, no nie wiem, może się wciągnęłam przez te ostatnie 100 stron. No ale zastanawiałam się nawet, czy tego nie odłożyć i nie zacząć sobie czytać czegoś innego. No ale zobaczymy. Dzisiaj jeszcze dam jej szansę, bo dzisiaj siedzę w sobotę w domu. Mam w planach trochę się pouczyć i właśnie poczytać sobie. No także zobaczymy, jak to będzie dalej. Jeśli chodzi o jak zjednać sobie ludzi, to nic nie czytałam. Jestem cały czas na technice numer 5, to jest 75. strona, nic nie czytałam dalej, także nic Wam po prostu więcej nie powiem. Jestem trochę zdyszana, bo właśnie przyszłam ze sklepu. Ale tak, to na razie tyle z tego mojego update'u. Ja teraz lecę trochę posprzątać w pokoju, ogarnąć ogólnie trochę w kuchni. Muszę zrobić zupę dzisiaj. Pierwszy raz będę robiła zupę warzywną, także no nie jest to najtrudniejsza rzecz na świecie, no ale pierwszy raz to <laughs> wiecie. Także tak, do zobaczenia później.
Cześć w niedzielę, ja nagrywam do Was z samochodu, bo jestem w Łodzi i stwierdziłam, że tak na szybko Wam coś tutaj powiem. Bo zostało mi już naprawdę niewiele do skończenia tej książki, nie wiem, jakieś 70 stron może? No, trochę więcej niż 70 stron. Ale muszę teraz szczerze powiedzieć, że wciągnęłam się w tą drugą połowę książki tak jakby. Bo jak Wam wcześniej mówiłam, miałam ochotę ją odłożyć i zacząć coś innego, ale no dałam jej jeszcze jedną szansę i się wciągnęłam. Nie umiem powiedzieć, czemu się wciągnęłam. Znaczy, ja myślę, że wiem, czemu się wciągnęłam, ale nie mogę Wam tego powiedzieć za bardzo chyba. Chociaż wydaje mi się, że to i tak będzie trochę przewidywalna ta książka. Dlaczego? Nieważne, bo się już pokręciłam. Ale na razie Wam nie powiem, dlaczego bardziej mi się podoba. Także tak, idę czytać dalej, bo chciałabym to dzisiaj skończyć, chociaż nie wiem, czy mi się uda. Bo właśnie teraz jesteśmy w Łodzi, czekam za moim tatą i później jedziemy do znajomych. Później wracamy do domu, no ale wiadomo, u znajomych jak będziemy wracać, już czytać nie będę, bo będzie ciemno, bo jest w ogóle 16. Także tak, do usłyszenia zapewne jutro. Cześć w poniedziałek. Jakoś spodobał mi się ten kadr i znowu tak nagrywam. Skończyłam wczoraj czytać materiał na chłopaka, ale tak jak zawsze przyjdę do Was już na koniec vloga, a jeszcze tego vloga nie chcę kończyć, bo stwierdziłam, że trochę jeszcze go pociągnę, bo trochę krótko trwa. Przesadzałam dzisiaj rośliny, dwie, i stwierdziłam, że pokażę Wam czemu i w ogóle co przesadzałam. Także pierwszą rośliną, którą przesadzałam, był asparagus. On mi tu wypuszcza tak bardzo też wysoko i chyba mu u mnie dobrze. A przesadzałam go dlatego, że z poprzedniej doniczki wystawały mu po prostu już korzenie i to dosyć mocno. Moja mama go takiego kupiła i właśnie czekałam, aż się trochę u mnie zaklimatyzuje, żeby go dopiero wtedy przesadzić. Także ja go przesadziłam do takiej mieszanki w sumie swojej własnej. Perlit, ziemia uniwersalna i ziemia do kaktusów. Jedzie ciągnik.
I wysypałam spód drenażem, bo tak wyczytałam, że będzie ok, także za kilka dni go podleję, bo ta ziemia jest trochę wilgotna, także nie chcę też przesadzać. Przesadzać z wodą oczywiście. A drugą rośliną, którą przesadzałam, jest pieniążek, ponieważ ja kupiłam pieniążka jakoś w zeszłe wakacje i kupiłam go takiego, no wiecie, ładnego, z jednym babykiem już wychodzącym. Ja później tego babyka rozsadziłam i w ogóle byłam taka szczęśliwa, bo on tak ładnie rósł. No i przyszła jesień <laughs> i przyszła zima i z mojego pięknego pieniążka zostało takie coś. Minuta ciszy, poproszę. No, jak widać, nie ze wszystkim sobie radzę, jeszcze się uczę. Przesadziłam, on był w o wiele większej doniczce, ale że zostało mi dosłownie jeden listek i tu widzę, że jeden wychodzi, także jeszcze jeden, tak mam nadzieję, że może mi teraz odżyje. Przesadziłam go do mniejszej doniczki właśnie, żeby nie szedł w korzenie, tylko żeby szedł tutaj w górę. No mam nadzieję, że teraz jest wiosna, to trochę odżyje. Ja go tego akurat podlałam, bo on miał sucho, jak ja go przesadzałam. Do takiej samej mieszanki go przesadziłam jak asparagusa. I jemu akurat nie dawałam keramzytu na dół, no bo ta doniczuszka jest bardzo malutka. Miałam do niej zasadzić coś innego, no ale mam pieniążka, to przesadziłam pieniążka. No i mam nadzieję, że będzie teraz jakoś fajnie rósł. Trzymam bardzo za to kciuki i proszę Was też, żebyście <laughs> trzymali kciuki. I to by było na tyle z takiego update'u. Ja teraz jadę do lekarza, mamy godzinę 17 chyba i biorę sobie książkę kolejną, zaraz Wam pokażę. Biorę sobie kolejny dodatek, który miał swoją premierę, albo dopiero będzie miał, albo miał już, albo będzie miał, jeszcze nie wiem. Jest to The Kissing Booth za kółkiem przez Stany, jest to taki drugi dodatek. To ma dosłownie 100 stron, także i w ogóle ma bardzo dużą czcionkę i mam wrażenie, że to przeczytam sobie tak na raz, także dzisiaj na pewno to zacznę u lekarza. Nie uczyłam się dzisiaj jeszcze za dużo. Prawie w ogóle się nie <laughs> uczyłam, a miałam taki plan od dzisiaj zacząć, bo zostały 2 tygodnie do matury, ale może jak przyjadę, to sobie przeczytam jakieś streszczenia, ja na przykład, bo lalkę chciałabym sobie na pewno przypomnieć z lektur. Chciałabym obejrzeć jakieś streszczenia na internecie. Mam też taką książeczkę, że wszystko o lalce, wiecie, taką, ona jest taka malutka, na pewno kojarzycie. Także tak, ja się zbieram do tego lekarza, bo zaraz się spóźnię i do zobaczenia później.
Ja już jestem po lekarzu i jak widzieliście, byłam w Netto i kupiłam sobie paprotkę. Kosztowała ona 9 zł. Ja już miałam jedno podejście do paprotki i ją wysuszyłam. Ale moja mama lubi paprotki, także ta pójdzie pod skrzydła mojej mamy. I kupiłam sobie dwie doniczki, bo już widziałam gdzieś te doniczki, nie wiem, na jakiejś grupce chyba na Facebooku. Dwie takie czarne, to są te najmniejsze, one kosztowały 15 zł na takich nóżkach. Zaraz zobaczę, jak one wyglądają.
Jak oczywiście mi się uda to otworzyć.
Dobra, mam. Tak mi dziwnie słońce tu świeci, ale no nic na to nie poradzę. Dobra, są to takie małe doniczki, ale ja mam dużo takich małych kwiatów, więc będą fajne. O, i one są takie na takich nóżkach. Także bardzo fajnie. Bo jak patrzyłam, były większe, ale one były tylko wyższe, nie były szersze. 11 cm to ma średnicy, także chyba akurat na tą paprotkę. Teraz przymierzę sobie. O, idealnie na tą paprotkę, także nawet pewnie ta paprotka tutaj wyląduje tymczasowo, póki nie będę jej przesadzać. Ale bardzo mi się podobają takie. Ja już mam jedną taką na nóżkach z Pepco, tylko ja mam taką złotą i na trochę innych tych nóżkach, ale podobają mi się takie doniczki, także cieszę się, że te jeszcze były. No i tak, ja jadę do domu, książki w ogóle nie poczytałam, bo praktycznie od razu weszłam do tego lekarza, także bardzo się cieszę. No a co? No i co? Teraz jadę się trochę uczyć na geografię chyba dzisiaj, albo dzisiaj postawię na polski. Jeszcze nie wiem. Na pewno. Cześć, przychodzę już zakończyć tego vloga. Przeczytałam, skończyłam Materiał na chłopaka i przeczytałam w międzyczasie jeszcze dwie inne książki, także o nich też Wam opowiem. Oj, ruszyłam statywem. Najpierw powiem Wam tylko o tym, że nie skończyłam książki Jak zjednać sobie ludzi, bo po prostu nie miałam ochoty po nią sięgać. To się ubrudziłam tu nawet.
Jestem na 75 stronie, tak jak to było w ostatnim update'cie, jak o niej mówiłam, po prostu jej nie przeczytałam, ale na pewno będę sobie dalej podczytywać za jakiś czas. I tak, teraz przejdźmy do książki, którą czytałam jako pierwszą w tym vlogu, czyli Tkając świt od Elizabeth Lim. Jest to fantastyka młodzieżowa. Jeśli chodzi o to, o czym ona opowiada, to ja Wam przeczytam tylko tutaj wstęp. Project Runway w połączeniu z Mulan, porywająca opowieść o młodej dziewczynie, która udaje chłopca, by rywalizować o rolę cesarskiego krawca. No i właśnie tak, poznajemy tutaj główną bohaterkę Maję. Ona pochodzi właśnie z takiej rodziny, gdzie ojciec był krawcem. O matce za dużo nie wiemy, bo matka zmarła, jak bohaterka była mała, chyba z tego co pamiętam. Miała ona trzech braci, no i ojciec ich wychowywał. Właśnie ojciec był tym krawcem i ona odziedziczyła ten talent właśnie po ojcu do tego szycia. Jej bracia no w ogóle nie mieli jakiegokolwiek drygu do igły i do nożyczek. Także gdy przychodzi wezwanie na cesarski dwór do konkursu właśnie na cesarza, dwóch braci jej zginęło w wojnie i został jeden najmłodszy brat, który totalnie się właśnie nie zna na szyciu. Zostaje ojciec, który też już jest schorowany i stary, i zostaje ona. I ona właśnie obcina włosy, udaje chłopaka i jedzie do tego cesarza i udaje właśnie krawca. No i później mamy dalszą historię jej. Co jeszcze mogę tu powiedzieć? Mamy tutaj wątek miłosny. Ja o tym wątku wiedziałam, dlatego nie zepsuło mi to czytanie książki, bo wiem, że niektórzy nie wiedzieli w ogóle o tym i przez to, że ten wątek się pojawił, to no nie polubili tej książki za bardzo. Ja o tym wiedziałam, tak jak mówię, słyszałam już gdzieś tam u kogoś na filmie pewnie i byłam po prostu na to przygotowana i mi ten wątek nawet się podobał, bo polubiłam tego bohatera. Bohaterkę główną zresztą też polubiłam. No i co? Co ja mogę tutaj jeszcze powiedzieć? Mi się to podobało, ale nie jest to nic znowu wyszukanego, nie jest to nic nowego, jest to właśnie fantastyka młodzieżowa i tyle. Ja poleciłam ją też mojej siostrze, a raczej wybrałam ją mojej siostrze, zresztą zobaczycie to w następnym filmie, zaraz po tym vlogu, który się pojawi. Także tam zobaczycie. No ja, jak mówię, mi się podobało, ale nie zachwyciło mnie to jakoś szczególnie bardzo, także tak. A, i na pewno przeczytam drugi tom, bo mamy tutaj nawet zapowiedź. Będzie to Snując Zmierzch. Tutaj widzicie okładkę taką czerwoną. No ja przeczytam, bo jestem po prostu ciekawa i będzie to tylko dylogia, także no ten i jeszcze jeden tom i koniec serii. No także zobaczymy, ja na pewno przeczytam. Drugą książką, którą przeczytałam, jest Materiał na chłopaka.
Jest to romans między dwoma mężczyznami. Poznajemy tutaj Luka, który ma niezbyt pochlebne opinie w gazetach. Jest on synem dwóch artystów, którzy już no, są starsi, już nie występują, nie są tacy na topie i on zostaje tak jakby oceniany przez pryzmat właśnie swoich rodziców. Zawsze przez tych wszystkich reporterów i tych paparazzi zostaje złapany w jakichś takich no, niekorzystnych dla niego sytuacjach. I przez to w firmie, w której on pracuje, on pracuje w jakiejś organizacji i musi zbierać tak jakby darczyńców na nią i wielu właśnie tych darczyńców przez to, co o nim wszyscy mówią, no nie chce jakby wspierać tej jego organizacji i tak dalej. I on postanawia, że w końcu musi się ogarnąć i musi znaleźć chłopaka, takiego, wiecie, poważnego, który postawi go w dobrym świetle. No i właśnie poznaje on Olivera, który też potrzebuje znaleźć chłopaka, bo ma jakąś tam imprezę rodzinną i wypada mu iść z kimś. Także oni się razem zgadują i po prostu są w związku na niby. No i jak się można domyślić, to się później tam rozwija w coś więcej. Ale tak jak ja Wam mówiłam, nie wciągnęłam się za bardzo w tę historię. Od początku nie mogłam się wkręcić, dopiero później się wkręciłam. Jak już ten wątek między nimi był trochę, no trochę już się rozwinął, że tak powiem. I końcówka według mnie usunęłabym tak, nie wiem ile, z dwie strony. Tak, usunęłabym właśnie tak z dwie strony, bo autorka wydaje mi się, że próbowała tak to jakoś pokręcić dziwnie. Autorka? Tak, Alexis Hall. Tak, Alexis Hall. No, tylko to dosłownie ostatnie strony mi się nie podobały, tak to już druga połowa książki była jak dla mnie ok. To był też pierwszy romans między mężczyznami właśnie, który ja przeczytałam i no bardzo fajnie mi się to czytało, także na pewno będę sięgała po takie motywy dalej. No i co? Wszyscy też mówili, że ta książka ich rozśmieszała bardzo dużo. Tutaj jest nawet napisane, że dobra komedia romantyczna, że tutaj było gdzieś jeszcze, że błyskotliwy romans doprawiony najlepszym brytyjskim humorem. No, ja na palcach u jednej ręki zliczyłabym, ile razy się zaczęłam śmiać na tej książce. No kilka razy to było, ale nie jakoś dużo razy, wiecie, większość książek tam czasami wywołuje uśmiech na naszych twarzach. No, także tutaj nie było tego jakoś specjalnie dużo. Ja koniec końców nie wiem, czy Wam ją polecić, czy nie, no bo jak mówię, początek nie był zbyt fajny, nie mogłam się w ogóle wkręcić, później już się wkręciłam, ale to znowu to zakończenie było takie mech. Także nie wiem, jeżeli po prostu chcecie, to przeczytajcie, jeżeli chcecie sobie wyrobić własną opinię na temat tej książki. Także to by było na tyle.
Później, jak skończyłam Materiał na chłopaka, to przeczytałam sobie The Kissing Booth za kółkiem przez Stany. Jest to tom 2,5, taki dodatek po drugim tomie, ale jest... Dzwony zaczęły oczywiście dzwonić, bo zawsze jak ja nagrywam, to muszą dzwonić dzwony. Nieważne. Według mnie jest to dodatek totalnie niepotrzebny. On ma 100 stron, ale jest pisany no tak, że to się czyta dosłownie, ja to przeczytałam w jeden wieczór, no bo jak inaczej to przeczytać. Ale dla mnie było to bez sensu, ja z tej książki nic nie wyciągnęłam, ona nic nie zmieniła w stosunku do tej serii dla mnie. Było to totalnie niepotrzebne, ja już po prostu bym pociągnęła i napisała już pełnoprawny trzeci tom, a nie takie coś, bo ten dodatek Domek przy plaży jeszcze mi się jakoś podobał, ale tutaj no to było takie dosłownie naciągane i no i tyle, nie będę nic za dużo mówić na ten temat. I ostatnią książką, którą przeczytałam, jest Baśniobór Brandona Bulla. W końcu sięgnęłam po Baśniobór i tak bardzo żałuję, że zrobiłam to tak późno. Jest to tak cudowna historia. Nie będę się tutaj też rozgadywać na jej temat, bo już niedługo będzie koniec miesiąca. Będę nagrywała na pewno wrap up. No ale to było tak świetne. To jest egzemplarz z biblioteki i ja na pewno już wiem, że będę sobie kupować swoje egzemplarze, bo to było cudowne i chcę, żeby moje rodzeństwo to przeczytało, bo ja się zakochałam naprawdę. Już się nie mogę doczekać drugiego tomu, także tak. Jeżeli interesuje Was, co czytam teraz, to czytam Na ostrym ogniu. Jestem chyba na 100. stronie. Musiałam wstać po książkę, czytam Na ostrym ogniu. Tak, jestem na 106 stronie jak na razie, no powoli się wkręcam i fajnie mi się to czyta, bo rozdziały są strasznie krótkie. Jak czytam sobie wieczorem, to tak jakoś szybciej mi to idzie i tak rozdział za rozdziałem i wiecie. Także to tak i to by było już na tyle. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Dajcie mi znać, czy zamierzacie przeczytać Tkając świt albo Materiał na chłopaka, a może już macie którąś z tych lektur za sobą. Dajcie mi znać, jak Wam się podobały, bo jestem no ciekawa tego. I do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!